Ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Powiem wam, widzowie, że troszeczkę się męczę z tą pogodą, ale zdaję sobie sprawę, że też są osoby, które fajnie korzystają, więc fajnie dla nich. Ale tak do sedna, na pewno zakładamy maskę, widzowie. Już swoją klatę. Czekajcie, bo tak, to odłożę. Źle. Bo ja muszę odłożyć rzeczy, których nie będę na razie używał. Potem schowamy to do budynku. Tego nie chcę, tego nie chcę. To jest ten mój nowy pierścień. To był Lidii. Tego pierścienia nie chcę na razie przy sobie i tego. Dobra. I zakładamy pierścień tak. To nie jest ten. To jest ten nowy. I naszyjnik. Wszystko jest ok. Dobra, Lidia, jesteśmy mniej więcej gotowi. Tylko jeszcze możemy zabrać tak. To bierzemy. No jestem bardzo ciekaw, ile rzeczy będę w stanie jakoś zabrać. Bo ja użyję potki, widzowie, i myk do pękniny. Bo tak mamy questa, wiecie. Więc tak i tak my się tam udamy. Mam zrobić questa od towarzyszy, więc go zrobimy. Z kimś mamy się tam pobić. Więc na luzie to zrobimy. Ja generalnie nie wiem, czy wiedzieliście, jak się bijecie na pięści, to możecie używać tarczy. Jest jedna taka tarcza, która zadaje obrażenia od krwawienia. Tak, chyba krwawienie po prostu zadaje. Nie pamiętam, gdzie ona była. Czekajcie. O. I fajnie. Mamy dodatkowy łudzik.
Przykro mi, ale nie mogę teraz za wiele pomóc.
Na jedno skinienie jej dłoni mogą cię wtrącić do więzienia w pękninie.
Jestem w żałobie.
Sprzedamy trochę.
Jesteś dla mnie dobrym przyjacielem. To coś znaczy.
Fajnie, fajnie.
Wracaj. Jesteś tu, by zobaczyć, jak Balimund wyczynia cuda ze stalą, hmm?
Serio?
Chcesz robić to, co ja? Dobrze.
Wracaj, kiedy chcesz.
Serio? Nie mogę z nim handlować, nie wiem, o co chodzi.
Jesteś tu zawsze mile widzianą.
Może poczekamy jedną godzinę? Coś się zmieni? Zobaczmy.
Kup zbroję i przeżyj.
O, zmieniło się.
Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Bo nowe strzały. Młot. Też musimy patrzeć, widzowie, za enchantem. Nie wiem, czy pamiętacie, jaki to był enchant. Rękawic chyba nie mieliśmy, co? Kurde, wiecie, kupię, bo nie jestem do końca pewny. Najwyżej zrobię jakąś głupotę. No. Tylko czekajcie. My założymy naszyjnik pod takie rzeczy.
Wracaj. Co dziś? Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Kupujemy. Odporność na magię mamy. Ogień, porażenie. Chyba nie ma już nic ciekawego. Nie. No, z broni tak samo nie ma nic. Tu jest tylko pułapka dusz, widzowie. Pamiętajcie, że nas by interesowało coś innego. To możemy sprzedać. No i też możemy zacząć sprzedawać bronię. Dobra. Więcej rzeczy już gościu nie weźmie ode mnie. Chyba że dwa te... Fajnie.
Wracaj, kiedy chcesz. Jesteś tu zawsze mile widzianą osobą.
Spoko, spoko. Zobaczmy, co ty masz.
Chcesz coś? Wszystko, co mam, jest na wystawie. Naprawdę.
No takie sklep... To jest bardziej chyba sklep z różnościami, można powiedzieć. No też ciekawych rzeczy nie posiada. Nawet gorzej. Słaby ma bardzo sklep. Ale można jej coś opchnąć. No. Powoli się wszystkiego pozbędziemy.
Wróć, gdy zechcesz wydać więcej złota. Bogowie wiedzą, jak bardzo jest mi potrzebne.
Kurde, bardzo mnie to dziwi. Bo ja tych rzeczy nie sprzedam tutaj.
No, te mikstury egzotyczne.
Musiałbym chyba w pękninie to robić.
Hełm mogę już zmienić, to na pewno. Rękawice mogę mieć inne już, powoli się przymierzać. To nie. No zawsze możemy iść do mglistej twierdzy i tam jest mag, co nie? I jej coś sprzedać.
Niki, wszystko, czego dusza zapragnie.
Piękny błysko.
Więc zawsze to jest, widzowie, jakaś opcja, nie?
Nadzoruję tu proces. Co u...
Witam. Rozejrzyj się.
Ale to są piwa. To też nie jest nic ciekawego.
Odwieź nas jeszcze.
Kurde.
Skończyłem zmianę w miodosytni Czarnych Róż. Kolejną
To jest w porcie, ja bym musiał bokiem gdzieś tu wyjść.
rano.
Tutaj chyba. Możemy zrobić już tego questa. Okej. O. Naszego oponenta mamy niedaleko.
Hola, hola! Gdzie z tymi czarami?
Nie wiem, czy wiecie, jak powiedzmy ktoś was uderza, macie czar przemiany, to zwiększacie sobie skilla w tym.
Postanowione.
Czekanie. Nie. Proszę, weź to. Nie pytaj, po prostu weź.
Ty musisz wziąć leksykon.
Co?
Uwolnij mnie od mego brzemienia.
What?
Tylko niczego nie podpal. W porządku.
Czekajcie. Jeszcze raz.
Potrzebujesz czegoś? Straszenie mnie nic nie da. Chodźmy. No chodź, nie trzeba było tu przyłazić.
Będziesz tak stać i zbierać po twarzy? Walcz!
No. Może być nieciekawie.
Kąsasz jak pchła! Nie!
Kto cię uczył walczyć? Ręce wyżej!
Nie, dobra, regen mam dobry.
Pokaż, co potrafisz.
Chociaż Lidia by sobie bardziej poradziła pewnie.
Twarzy? Walcz!
Ile ty masz tam HP?
No chodź, zobaczymy, jak walczysz.
Walcz! Walcz!
Tylko tyle potrafisz?
Bo wiecie, jak się bijecie...
Kop ten mokry...
No dobra, wystarczy.
Zrobi.
No, no.
Zdaje się, że mój but zmiażdży kolejnego robaka.
No to nieźle się porobiło. Czekajcie. Chyba zrobimy coś innego, wiecie? Inaczej to zrobimy.
Ha?
Wrócimy się. I może chyba kupimy jakieś rękawice pod bicie się. Bo to jak wolno schodzi HP, to jest tragedia.
Jesteś tu. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się chronić?
Powiedz mi, że coś miałeś pod walkę. Jest. Rzemieniowe karwasze, 10 punktów obrażeń. To jest coś. Można by coś takiego kupić. Wiecie? To byłoby spoko. Chyba tak zrobimy, bo jakoś nie widzę tego, żebym się tak bawił.
Wracaj, kiedy chcesz. Jesteś tu zawsze.
Najbardziej to chyba mnie bawi widzowie, że oni zawsze podchodzą. Nie wiem, czy zauważyliście, że
Widzianą osobą.
bardzo często jest tak, że niby są gapiami, ale podchodzą ci pod hity. To jest w ogóle śmieszne. Bo generalnie jak chcecie wykonać więcej hitów w bójce, to musicie się poruszać na boki, bo wtedy...
Posłuchaj mojej rady. Nie słuchaj tej gadaniny o rzeźbiarzu twarzy z wyszczerbionej bani. Z tego, co słyszałem, to raczej rzeźnik.
Ty musisz wziąć leksykon.
Tak.
Uwolnij mnie od mego brzemienia.
Czekanie. Nie mogę tego znieść.
Co się stało?
Proszę, weź to. Nie pytaj, po prostu weź. Tylko niczego nie podpal. Potrzebujesz czegoś? Straszenie mnie nic nie da. Chodźmy. No nie trzeba było tu przyłazić.
Dobra, bijmy się. Dobra, jest różnica. Dobrze, że kupiliśmy te rękawice po to, bo tak to była tragedia. Się bić.
Septimów na większego! Chodź, pokaż, co potrafisz.
Wiecie o tym, że nigdy nie grałem buildem pod bicie się na pięści? Chyba Falloutach jedynie miałem ochotę pod to zagrać, ale tam
Kop ten mokry Niech cię szlag!
Tak się bardziej opłaca na bronie białe grać. Bo przeliczniki tam są chore zwykle.
Tylko tyle potrafię.
No i już.
Wygląd niepozorny, ale co nieco potrafisz. Muszę ci ustąpić pola.
No fajnie.
Dobrze, zajmę się tym. Tylko zostaw mnie w spokoju.
Ty musisz
Co?
wziąć leksykon. Uwolnij mnie od mego brzemienia.
To czekanie. Nie mogę tego znieść.
Leksykon? Brzemię, o czym ty mówisz?
Wspomnienia. Nie mogę już ich znieść. Musisz je zabrać. Zwrócić do Avanchnzelu. Musisz wziąć ode mnie leksykon. Proszę, weź go.
W porządku.
Musisz zanieść go do Avanchnzelu na zachodzie. Zwrócić im go. On musi tam wrócić.
Dobra, to będziemy mieli dużego questa na przyszłość. Ale w pierwszej kolejności to lecimy do Farkasa oddać questa. Ale ona to gadała jak nawiedzona. Jak nawiedzona. Rękawice muszę zmienić. Kusza. Wiecie o tym, że powiedzmy gram sobie jak przesyłam powiedzmy jakiś odcinek, to ja w wolnym czasie powiedzmy, jak faktycznie chcę sobie coś poklikać, to gram obecnie w Kroniki, no albo staram się coś nagrać powiedzmy z Gothica lub coś powiedzmy właśnie z Tesa na przyszłość, ale powiem wam tak, że no naciąłem się w tych kronikach. Jest to bardzo duży minus. Ujmę to tak, w trzecim rozdziale i czwartym praktycznie nie ma żadnych nowych receptur na to, żebyś miał lepszą kuszę. Jak zdobędziecie kuszę wargów, to potem nie macie praktycznie możliwości przeskoczenia na coś lepszego, bo wszystko ci się wydaje, że jest gorsze. I potem się już wkurzyłem i Potem wchodziłem powiedzmy na wiki i patrzę, że nie no, oni dodali tych kusz trochę tam widzę, nie? Tam w kronikach naprawdę jest bardzo dużo kusz, one mają tam penetrację wbudowaną przecież i mają takie rzeczy jak powiedzmy wbudowany bonus posługiwania się daną bronią, że macie szansę, że z daleka na przykład kogoś traficie na przykład, no nie? Szansę na to trafienie.
Niektórzy ludzie myślą, że... Wydajesz się mieć do tego smykałkę. Upewnię się, że odpowiednie osoby się o tym dowiedzą.
Fajnie.
Skior szukał cię wcześniej. Porozmawiaj z nim, zanim zabierzesz się za inne rzeczy.
Okej, Skior.
A, jesteś. Tak. Tym razem zaplanowałem coś trochę innego. Ale nie jest to przeznaczone dla wszystkich uszu. Spotkajmy się dziś w nocy w podziemnej kuźni. Jeszcze porozmawiamy. Mhm.
Czekajcie. Wieczorem, tak? Czy o północy chyba, tak? O. Srebrna ręka. Spotkaj się nocą ze Skiorem. Czekajcie moment. O, w sumie już Skior wychodzi i idzie. Bo tutaj będziemy musieli wejść. Powiem wam widzowie tak. Lidia, nie ziewaj. Jeśli chodzi o mnie, to kroniki mimo wszystko zasługują na duży plus i pochwały, ale to jest irytujące, patrząc na to, że ja jestem dosyć skrajnym grinderem, latającym po mapie i wybijającym każdego moba w kronikach na przykład. Ja wszystko bijam i latam.
Nie teraz. W podziemnej kuźni, dziś wieczorem.
I powiem wam, że no kroniki pod kątem tego, że tych kusz nie ma pod dostatkiem. Łuków to jest od, no powiedziałbym od cholery, bo na każdym kroku walają wam się łuki i receptury. Ja obecnie w czwartym rozdziale, no jakiś alternatyw na kuszę to nie mam, a powiedzmy, bo ja pierwszy raz gram pod kuszę w sumie, nie, czekajcie.
Wcześniej grałem pod kuszę, ale bardzo mocno raszowałem kuszę i jakby próbowałem to mieszać z bronią dwuręczną i potem wyszło, że grałem dwuręką, ale z dodatkiem mocnych kusz, więc to było trochę inaczej. Teraz gram z dużym naciskiem na kuszę i dalej to potwierdzam, że kusze są bardzo fajne i przyjemne, tylko żeby czekać na ten taki to zesnowballowanie się obrażeń twoich z kuszą i ze zręcznością, no musisz trochę poczekać. Pod koniec drugiego rozdziału no czuć już bardzo mocny snowball w kuszy. Jest dużo większa różnica, jakby się grało łukiem. Łuk jest bardzo po prostu mocno wygodny, bo nie musicie iść w siłę, ładujecie w zręczność, a jak powiedzmy nie chce wam się już wbijać powiedzmy jakiegoś progu ze zręczności, bo musicie pamiętać, że tam macie zręczność nabyta normalnie i z bonusów, ile tam wam dodaje, nie? Macie dwie rubryki, rozdzielone to jest, więc nawet jest wam łatwiej wbijać jakieś mega chore, powiedzmy, statystyki większe. Powiedzmy, możecie mieć 40 zręczności, a to ile macie z bonusów, przykładowo macie aktualnie 104 na przykład. Taki przykład wam podaję. Więc jest sporo takich dziwnych rzeczy, no nie?
Możemy zaczynać?
Dobra. Możemy przejść do testu.
To nie jest próba. To dar. Wejdź, śmiało.
Mhm.
Cieszę się, że tu jesteś. Dawno nie było wśród nas kogoś z takim sercem jak twoje. Ta żałosna ceremonia nie przystaje do takich wojowników jak my.
Oho.
Dostąpisz więcej honoru niż przynieść mogą rozmowy i ucztowanie. Liczyłem, że rozpoznasz Aelę, pomimo zmienionej formy. Zgodziła się zostać twoim przodkiem. Robimy to w tajemnicy, gdyż Kodlak jest zbyt zajęty próbą odrzucenia wspaniałego daru, jaki otrzymaliśmy. On sądzi, że jesteśmy przeklęci, ale w istocie jest to błogosławieństwo. Czy coś, co zapewnia taką sprawność, może być przekleństwem? Więc bierzemy sprawy w swoje ręce. Żeby aspirować do miana towarzysza, musisz wraz z nami przyjąć krew wilka. Czy chcesz, by twoja dusza połączyła się ze światem zwierząt?
Czekaj, co? Czekajcie. Kamerę trochę wypośrodkuję. I możemy zrobić screena.
No, w zasadzie to już może w następnym odcinku, chyba że... Dobra, możemy.
W porządku.
Najwyżej powiedzmy wejście do chyba tego fortu, czy jak to tam było. Zrobimy potem, co nie? Lepiej ten wątek zacząć i powoli kończyć, bo naprawdę ja chcę mieć towarzyszy mocno już odhaczonych i nie utrzymywać z nimi żadnego kontaktu, nie interesują mnie totalnie. No i fajnie. Oho, Lidia. No jesteśmy wilkołakiem. <laughs> Ja jestem na legendarnym, więc mnie mogą <laughs> zabić. O, tak to jest. Na poziomie legendarnym to w życiu nie da się nawet nikogo zabić, chyba że kapłana Talosa.
Śpisz? Twoja przemiana nie była łatwa, ale nadal żyjesz, więc gratuluję.
I fajnie.
Zaplanowaliśmy nawet dla ciebie małą uroczystość. Niedaleko, na skale Wisielców, obozuje grupa łowców wilkołaków. Srebrna ręka. Chyba już zarżniemy ich wszystkich. Co do jednego. Prowadź. Skior już poszedł na zwiady.
Dobra.
To doprawdy niezwykłe.
Gdzie jest Lidia? No nie gadajcie, że ona się tam bije w mieście. Trochę niefortunnie.
Idźmy dalej.
Istnieje lekarstwo. Od razu wam mówię, widzowie, żeby... Istnieje.
Do następnego razu.
Sam fakt, że macie dodatek, w którym możecie zostać lordem wampirów, od razu automatycznie usuwa was krew wilkołaków. Wiecie? Jakby krew wampira jest silniejsza i chyba tam go po prostu usuwa z krwi. Czy jakoś tak to tam jest.
Należysz do mnie!
Oho. No nie są jacyś tacy wymagający.
To nic. I ty śmiesz nazywać się Nordem?
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem!
Pięknie. Jeszcze raz.
Pokaż, co potrafisz.
Zostaliśmy rozbici!
Dobra. I teraz...
Odwrót!
Aha.
Fajnie, że coś ci zadaje.
I truda!
Ładnie. Jeszcze raz.
Myślisz, że się ciebie boję?
Dobra, zmieńmy bełta. Bełty, bełty, bełty. Ładnie. I teraz jego. Dobra. Wiecie co, widzowie? My wejdziemy w następnym odcinku. Mam nadzieję wam, że się podobało i nie zanudziły was moje jakby komentarz odnośnie kronik, bo najpewniej jak skończę, to pewnie przesiądę trochę do kronik i będę pewnie szukał jakiejś tam receptury dla tych kusz. To jest trochę tam no, patologia, że w czwartym i piątym rozdziale no faktycznie trochę musisz się namęczyć i robić główny wątek, albo będziesz miał, nie wiem, jakiegoś farta i faktycznie znajdziesz recepturę, nie? Generalnie zauważyłem, że kroniki bardzo mocno wam propsują granie pod jedną rękę. To jest na każdym kroku widać, że jedna ręka jest bardzo mocno premiowana w kronikach Myrtany. A na drugim miejscu powiedziałbym łuk. Trzecie miejsce bym powiedział, że broń dwuręczna. Ale oczywiście no pewnie macie inne zdanie. No według mnie bardzo mocno się rzucają bronie jednoręczne no, na każdym kroku, no nie? No nic, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Chyba zostaliśmy wilkołakiem, widzowie, co nie? Patrzcie. Mamy nawet w mocach moc bestii, nie? Tu postać bestii i klikacie Z, nie? Więc... Ale my tego raczej chyba nie będziemy robić, ale zobaczymy. Może dla testu zrobimy coś, ale nieugięta siła bardziej nam się przydaje, bo możemy popchnąć przeciwnika, on leży na ziemi. No wilkołakiem też silny atak taki zamachowy. Z lewej, prawą ręką chyba od dołu robi się taki zamach wilkołakiem, wtedy wyrzucasz przeciwnika w powietrze, trochę do góry i on upada i ma ten taki jakby swojego takiego jakby stuna dostaje, bo on najpierw musi zużyć swój ruch na podniesienie się, więc my mamy czas, żeby mu zadawać obrażenia. Gorzej jak on wstanie i zacznie nam zadawać obrażenia, wtedy no, nasze dni są policzone jako wilkołak, więc no, trzeba uważać na poziomie legendarnym, jak gracie wilkołakiem na początku. No nic, dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych. Na razie, cześć!